No i siema siema, witam was w drugim odcinku z nowej serii na kanale, tym razem najlepsze mody na Audi do G T A pięć. Dzisiaj zobaczycie kilka bardzo fajnych modeli i w sumie różnych modeli, no właśnie od tej firmy. Myślę, że nie ma co przedłużać, więc przypominam tylko o zostawieniu łapeczki w górę pod tym filmem oraz przypominam, że jest takie coś jak przycisk subskrybuj, no bo zobaczcie sami. Około siedemdziesiąt procent osób oglądające moje filmy nie subskrybuje mnie, także jeśli ktoś tego nie robi, to zapraszam. Jeszcze tak szybko o Discordzie wspomnę, link w opisie oczywiście, no a teraz już lecimy. No to pierwszym pojazdem w tym odcinku jest Audi R S trzy Sportback z dwa tysiące osiemnastego roku. Auto instaluje się jakby co jako wersję add-on, nie ma tutaj niestety wersji replace do zainstalowania i na starcie muszę pochwalić wykonanie tego moda, a szczególnie interior w środku oraz też przednie światła L E D. Reszta auta też jest wykonana oczywiście bardzo ładnie, jednak no tamte poprzednie rzeczy, które wymieniłem, no na nie zwróciłem po prostu uwagę. Samochód posiada tuning, może nie jakoś hiper duży, ale jest kilka naprawdę fajnych opcji. Wybrać możecie między innymi zderzaki przednie albo tylne, wydechy, dachy, w sensie wybrać możecie, czy ma być cały dach panoramiczny, czy tylko taki mały, czy może w ogóle. Można tam jeszcze jakieś progi zmieniać i chyba w sumie tyle. Auto posiada spoko dźwięki, zaraz oczywiście będziecie mogli je usłyszeć. Nie są to jakieś ultra świetne, ale mogą być moim zdaniem. Autem też jeździ się spoko, jest mega przyczepne. Jeśli chodzi o szybkość, to też te auto jakieś najszybsze nie jest, ale wolne też na pewno nie jest. Modem drugim w tym odcinku jest Audi R S siedem Sportback C osiem i jest to model z dwa tysiące dwudziestego roku. Szczerze nie wiem, co oznacza te C osiem, no ale było w nazwie, więc dlatego przeczytałem. Od razu powiem, że w tym odcinku będzie jeszcze jedno Audi R S siedem przedstawione, dlatego oglądajcie do końca odcinek, żeby po prostu wybrać, które auto wam się będzie bardziej podobało, te czy następne, albo dwa sobie pobierzecie mody, no to już od was zależy. Auto instaluje się jako add-on, tak tylko powiem. Niestety auto tuningu nie ma, ale ma jedną bardzo fajną rzecz dostępną, którą pokażę wam pod koniec prezentacji tego moda. Mod oczywiście też jest zrobiony ładnie, szkoda tylko, że nie da się dodać jakichś innych zderzaków, no niestety minus tego moda. Tym autem jeździ się spoko, jest ono szybkie, a jeśli chodzi o stabilność jazdy, to tutaj tak w sumie różnie. Niby jest bardzo stabilne te auto, ale czasami, gdy najbardziej akurat zależy nam na tej przyczepności, no to auto lubi sobie wpaść w poślizg. A tak to w sumie jest git. Interior też jest wykonany ok, szkoda tylko, że trochę zbyt te światła rażą, ale reszta jest spoko.
Mod numer trzy w tym odcinku to Audi R osiem V dziesięć, instaluje się go za pomocą opcji Addon. Jest to bardzo ładnie wykonany mod na takie sportowe auto. Niestety mod też nie posiada żadnego tuningu, aczkolwiek za to jest wykonany bardzo ładnie. Najładniejsze w tym modzie moim zdaniem jest wykonanie interioru, bardzo fajna tekstura. Nawet nie wiem, co to szczerze jest, ale po prostu jest wykonane mega ładnie, więc tutaj w tym aucie fajnie się jeździ na pierwszoosobowej kamerze. Od zewnątrz autko też jest wykonane ok. Jeśli chodzi o jazdę i o dźwięki, to w obu przypadkach też nie ma co narzekać. Dźwięki tak jak zawsze usłyszycie zaraz, a jeśli chodzi o jazdę, to też sami widzicie, jak ona wygląda. Jazdą auto nie powala, aczkolwiek moim zdaniem nie ma co narzekać. Modem czwartym w tym odcinku jest takie w sumie starsze auto, a dokładnie Audi A osiem. Ten modzik jest idealny pod jakieś różne serwery R P, albo na serię na przykład Prawdziwe Życie. No ponieważ no jest to taki to trochę tańszy samochód, więc no mówię, na rozpoczęcie prawdziwego życia to jest idealny pojazd. Instaluje go się za pomocą opcji albo addon, albo replace, więc jak zainstalujecie go za pomocą replace, to też te auto będzie jeździło w trafiku. Te Audi posiada mały, aczkolwiek naprawdę spoko tuning. Możecie dzięki niemu zrobić albo jeszcze starzej wyglądające auto, albo takie bardziej sportowe, na przykład dodając progi, spoilery i tak dalej. Ciągle mówię, że jest to takie trochę tańsze, gorsze i starsze auto, ale wykonane jest naprawdę mega świetnie. Szczególnie interior mi się w nim podoba. Jazda autem jest spoko i dźwięki tak samo. Piątym modem w tym odcinku jest Audi R S pięć z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i samochód instaluje go się za pomocą opcji addon. Pojazd wygląda przeobłędnie i tak jak w wielu modach jestem w stanie powiedzieć, która rzecz w modzie mi się najbardziej podoba, tak w tym modzie no nie jestem w stanie tego zrobić. Interior, światła L E D, wykonanie z zewnątrz, po prostu wszystko jest wykonane mega fajnie. Auto też jest mega przyczepne, więc raczej do driftów się nie nada, no ale przy szybkiej jeździe nie ma szans, że wpadniecie w poślizg. Spoko modzik, dźwięki są takie akurat zwykłe, więc akurat dźwięki nie są na jakimś wybitnym poziomie, ale wykonanie tego moda no jest.
I przechodzimy teraz do kolejnego moda w tym odcinku, jest to Audi R S siedem A B T, też oczywiście z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dla odmiany auto również instaluje się za pomocą opcji addon. No i tak jak mówiłem wam tam gdzieś na początku tego odcinka przy prezentowaniu drugiego moda, pokazuję wam drugie Audi R S siedem. Te Audi jest tuningowane bardziej w stylu takim sportowo-wyścigowym, a te wcześniejsze jest takie bardziej normalne, ekskluzywne. Ten model nie ma jakiegoś ultra przyspieszenia, ale gdy już złapie taką odpowiednią prędkość, to, to zaczyna mocno przyspieszać i naprawdę no przy takiej jeździe to dziwnie wygląda, aczkolwiek no. Modzik też jest wykonany spoko, trochę ten interior nie do końca im wyszedł moim zdaniem, w sensie same te monitory, na których jest ta mapka taka satelita jakby, to wygląda naprawdę spoko, ale ta szarość wokół, ten cały jakby kokpit, no to już mi się tak średnio podoba. Model jest wykonany spoko, no i sami musicie wybrać sobie, którą R S siedem wolicie, czy tą, czy tamtą poprzednią, albo obie. No, wybór należy do was. I przechodzimy teraz do kolejnego moda w tym odcinku i tym razem znowu to takie trochę starsze auto Audi T T Coupe S-Line trzy kropka dwa Quattro z dwa tysiące siódmego roku, więc no trochę starsze. To auto dodałem do odcinka z jednego głównego powodu. Dźwięków. Dźwięki auto ma naprawdę, no, wyśmienite, jeszcze nigdy takich świetnych dźwięków do tej gry nie słyszałem. Standardowo usłyszycie je za chwilę. Ogólnie też, żeby nie było, auto też jest wykonane spoko, interior szczególnie mi się podoba. Te Audi też jest szybkie i dość w sumie zwrotne, więc da się nim jakoś podriftować na pewno i też w sumie pościgać. Jednak musicie uważać, żeby na jakichś zakrętach nim nie wypaść, no bo czasami mu się zdarza. Model jest spoko, szczególnie naprawdę dźwięki, zresztą posłuchajcie sami. No i przedostatnim modem w tym odcinku jest z dwa tysiące dwudziestego roku Audi Q siedem, czyli S U V. S U V i to bardzo fajny S U V, szczególnie jeśli chodzi o fizykę jazdy. Generalnie jeżdżąc tym autem czuć naprawdę faktycznie jego masę. Jeśli chodzi właśnie o jazdę, to jest ona perfekcyjna, idealnie odwzorowana pod S U V. Auto jest oczywiście też niezbyt szybkie, skręca nim się dosyć trudno. Mod jest wykonany mega ładnie i z zewnątrz, i wewnątrz. Więcej tutaj chyba nie ma co mówić, bo sami widzicie, jak w sumie on wygląda. Naprawdę spoko modzik, ale tak jak powiedziałem, handling tego pojazdu jest wyśmienity.
No i na koniec tego odcinka również S U V, tym razem jest to Audi R S Q osiem Mansory. Ten S U V jest już bardziej taki sportowy, nie tylko w wyglądzie, ale też w jeździe. Też handling, czyli tą w sumie fizykę jazdy ma ok. Jednak tutaj nie czuć aż takiej masy, jak było to czuć w poprzednim pojeździe. Przez to ten handling jest trochę gorszy moim zdaniem, ale jest idealny pod jakieś offroadowe tereny. Modele w środku wyglądają niemal identycznie, od zewnątrz różnią się trochę wyglądem i w sumie też tuningiem. Wiem, że to dwa zupełnie inne modele, ale jednak dosyć, przynajmniej od środka i w sumie też od przodu są podobne. Dodatkowo też w tym modelu bardzo fajne wykonanie są światła L E D z przodu. Jak się przy jeździe tak dobrze przyjrzycie, to możecie zauważyć, że jakby każda lampka w tym L E Dzie sama świeci, jakby oddzielnie po prostu. Gdy już przybliżycie jakąś bronią, to wszystko się rozmarze, ale przy takiej zwykłej jeździe to na pewno widać i naprawdę jest wykonane spoko. I to na tyle w tym odcinku. Napiszcie, jakie następne mody byście chcieli na kanale, w sensie z jakiej firmy. Przypominam o zostawieniu łapeczki w górę oraz subika na kanale. Zapraszam was również na naszego Discorda, a do Discorda linka oczywiście znajdziecie w opisie. Dzięki za obejrzenie tego odcinka, do następnego, siema, no i cześć!